Zabytkowe odbiorniki radiowe, tzw. detefony, czy też polski prototyp telewizora z 1947 roku. Między innymi takie eksponaty znajdziemy w odnowionej sali fonograficznej w Muzeum Poczty i Telekomunikacji we Wrocławiu.
Prezentuje w dalszym ciągu historię radia, telewizji oraz gramofonów, ale w nowej odsłonie, z wykorzystaniem nowych elementów aranżacyjnych stosowanych w muzeach. No i mamy nadzieję, że spodoba się naszym widzom, którzy będą zwiedzać nasze muzeum.
Pierwsze masowo produkowane odbiorniki radiowe w Polsce, detefony kryształkowe, które weszły do użytku w latach 30. ubiegłego wieku, były szczytem ówczesnej techniki.
W ogóle nie potrzebowaliśmy do ich użycia prądu, gdyż ustawiając kryształek, który był zamontowany w przedniej części tego odbiornika, mogliśmy słuchać radia w zasadzie na całym obszarze naszego kraju.
Odnowiona sala fonograficzna to efekt pozyskania przez muzeum dotacji z Ministerstwa Kultury i Urzędu Marszałkowskiego Dolnego Śląska.
Nasza modernizacja została wsparta kwotą 70 tysięcy z ministerstwa i ponad 48 tysięcy z budżetu samorządu województwa dolnośląskiego. Jest to dość duża kwota, za którą możemy dużo dobrych rzeczy zrobić.
Muzeum Poczty i Telekomunikacji to jedyna taka placówka w Polsce. Za rok będzie obchodzić stulecie istnienia. Do Wrocławia trafiło w 1951 roku po przeprowadzce z Warszawy. Wybór siedziby w ówczesnym wrocławskim wieżowcu nie był przypadkowy.
To był przez długi czas najwyższy budynek we Wrocławiu. W tym budynku przed II wojną światową, w zasadzie aż do 1945 roku, mieścił się pocztowy urząd czekowy, Postcheckamt. W związku z tym mieliśmy tutaj gotową infrastrukturę.
W najbliższych dniach w sali fonograficznej uruchomione zostanie również stanowisko do odsłuchiwania płyt winylowych. Fakty, Marcin Moneta.